Cześć, siemanko, z tej strony Krzysiotko, a to kolejny odcinek na tym kanale, więc cóż, no i co ja tu mam dużo mówić. Myślę, że dla tych wszystkich nowych widzów, a jest ich całkiem sporo, zważywszy na to, że kiedy pojawiał się ostatni jetpunk, to wyświetleń na moim kanale było plus minus z trzydzieści kilka tysięcy mniej. No cóż, ale dużo też subskrybentów przyszło prawie trzydziestu, znaczy ponad trzydziestu, prawie czterdziestu. Za to bardzo dziękuję. No i cóż, <clears throat> dzisiaj przejdziemy sobie do Jetpunka, bo długo go nie było, więc przepraszam wszystkich fanów Jetpunka, wiem, że jeśli te odcinki się ogląda świetnie, ale musicie też zrozumieć to, że niestety jest to trochę już martwa strona, więc mam w planach przejść na inną. Ale jeszcze będziemy męczyć tego Jetpunka, no bo w końcu jeszcze są fajne quizy, na przykład takie jak najbardziej zalesione państwa U E w procentach oraz zwycięzcy najlepszego plebiscytu, zwycięzcy plebiscytu najlepszego polskiego sportowca roku. Oczywiście yy, moje niepopularne opinie zostaną wygłoszone w trakcie tego drugiego quizu. Pierw zacznijmy od quizu pierwszego. Jest to raczej taki szybki strzał na początek, żeby się rozgrzać. Więc dobra, <clears throat> Polska będzie wysoko jeszcze. Co? Czekaj, serio? Poważnie? To Ukraina... Ukraina państwo U E, jestem mądry. Czechy. Niemcy jeszcze? Nie, no niemożliwe, serio? Wielka Brytania jeszcze wtedy była w Unii Europejskiej. Ale w sumie... Chociaż nie, oni już wtedy chyba nie byli. Nie, czekaj, ale Wielka... A w sumie w ogóle nie musi być ta Wielka Brytania. Francja nie sądzę. Hiszpania. No, Szwajcaria chyba nie jest w Unii Europejskiej. Ja wiecie, jak tam się znam z tą Unią Europejską. Luksemburg jest na pewno. Yy, Dania. Yy, południe, Rumunia. Chorwacja, ale szok, że Polska, nie? W sensie jakby kiedyś, o ile pamiętam, to Polska to była trzy czwarte las, czy tam dwie czwarte. Znaczy tak kiedyś słyszałem, że za jakiegoś Mieszka pierwszego, co prawda. No, ale jednak wciąż. Słowenia. Yy, O, sporo. Nie, nie, nie sądziłem, że aż tyle. Austria nie jest w Unii Europejskiej. A nie, jest może. Włochy nie. Hmm, Serbia nie. Przecież Serbii chyba też nie ma. Bośnia i Hercegowina nie. Albania. No to, to tylko może być na południu, bo tam już na północy to ja chyba nie mam zbyt większego szkoły. No chyba, że jakaś Norwegia czy Szwecja, bo Finlandia nie jest w Unii Europejskiej. Jestem przekonany, no chyba nawet Finlandia nie jest w NATO, więc to jest ciekawa kwestia. A nie, jednak jest. Czekaj, jakie państwo nie było w, nawet? No to nie, to jakiegoś fake newsa chyba słyszałem, ale dobra, okej, no nie, nie przemyślałem jeszcze Skandynawii, ale dobra, to już tak jest fajny wynik, ale spokojnie. Andorra jest, yy, ale nie ma jej. Portugalia, zgadza się. Litwa, Łotwa, Boże, zapomniałem o, o krajach bałtyjskich, Par-, pardon. Yy, Mołdawia chyba nie jest w Unii Europejskiej. Yy, naprawdę, ja nie kojarzę w ogóle, możecie się śmiać ze mnie, yy, że ja w ogóle nie kojarzę państw yy, z Unii Europejskiej, ale to jest w stu procentach prawdy, nie? Ja, ja w ogóle się nie znam na państwach Unii Europejskiej, to mnie tak średnio interesuje, szczerze mówiąc. No i dobra, została jeszcze minuta, zostały mi tylko dwa państwa, powiem wam, że poszło mi fenomenalnie. W końcu się nie zbłaźniłem, <clears throat> więc to jest już sukces. Yy, Jestem szczęśliwy.
Kurczę. No te dwa państwa są chyba całkiem oczywiste. To tak dużo tych państw w Unii Europejskiej nie ma, to jest dwadzieścia sześć bodajże. Co jeszcze może być na, na południu? A kto wie, kto wie, że na południu? Może Holandia? Nie, już nie. Yy, znaczy nie sądzę, że kiedyś, może kiedyś, nie wiem. Yy, Słowacja, tak jest. Słowacja, yy, Jezus. Tam zagraniczenie tych państw. Węgry. Węgry nie, Jezus, Austria wpisywałem. Yy, Węgry, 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 coś jest pod Węgrami, co jest pod Węgrami, co jest pod Węgrami, co jest pod Węgrami, co jest pod Węgrami. Dużo państw jest pod Węgrami, Jezus, hu, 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 hu. Co to ma może być? Chyba się już nie wyrobię. No będzie mi szkoda, ale nie zdążę. No niestety, zabrakło mi jednego, ale to bardzo dobrze mi poszło. Bułgaria nie wymyśliłbym. O, fajny quiz. Yy, no powiem wam, że nie wymyśliłbym. Akurat jestem szczęśliwy z tego, jak mi wyszło. Bardzo jestem szczęśliwy. Yy, tak, to było dobre. To dobrze mi poszło. To jest, trzeba to tłustym drukiem zaznaczyć. Siatko to jest jeden z tych takich trzech odcinków, gdzie Siatko pokazał pazura, no bo to naprawdę to jest dobry wynik, dziewięćdziesiąt trzy procent. Tej Bułgarii, no pewnie jakbym miał minutę dłużej, to bym wymyślił po tej Bałkanach. Yy, ale no tak to nie. No, dla mnie to jest ogromny szok, że Polska nawet nie zna ostatnie miejsce, nie? To dla mnie jakaś sensacja, rewelacja. Dobra, Zwycięzcy plebiscytu najlepszego sportowca roku. No i więc tak, o ile mm, możecie się mnie śmiać teraz, bo tutaj nie w ogóle nawet nie liczcie na mnie, bo to tak do, do sześćdziesiątego to ja tam może zgadnę sobie jedną osobę. No dobra, dwie. A teraz przemyślałem. Więc tutaj niczego, no okej, trzy. Trzy? No okej. To już coś się klaruje, klaruje. Aczkolwiek tak, no oczywiście kult, y, kult Justyny Kowalczyk, to wiadoma kwestia. Y, śmieszne, co w sumie śmieszne jest, że Kamil Stoch otrzymał jedną kryształ, jedną tą nagrodę, a okej, Krystyna Kowalczyk, znaczy Krystyna, Justyna Kowalczyk zwyciężyła kilkakrotnie mm, Puchar Świata, ale dobra. Okej, no i oczywiście wiadomo, że kto to może być. Więc na razie będę leciał, leciał od najnowszych, potem już będziemy myśleć, jest dużo czasu, czternaście minut, więc myślę, że to będzie całkiem ciekawe. Okej, piłka nożna, Lewandowski. Tak jest, Żużel Zmarzlik. Duża kontrowersja była. Siatkówka Kurek, yy, skoki narciarskie Kamil Stoch. Dwukrotnie, okej, dwukrotnie wygrał Pachdą. Lekkoatletyka Fajdek wtedy? Nie, Włodarczyk, bo ona taki fenomenalne wyniki wtedy, ona wygrywała chyba, rzucała dosłownie co rzut to był rekord świata. No teraz potężna Justyna Kowalczyk. Teraz by to nie przeszło, że ktoś wygrywa pięć plebiscytów z rzędu. Teraz to oni muszą wymyślić Kajetana Kajetanowicza, ale okej. Kubica, z całym szacunkiem do pana Kajetana. Małysz będzie czterokrotnie. Mm-mm. Pływanie Otylia Jędrzejczak. Lekka atletyka w dwa tysiące, może Marek Plawgo? Yy, kto to może być? Żużel, no to Gollob.
Lekka atletyka, judo. Nie wiem, może jakiś Supron kiedyś był, nie wiem. Judo, nie, nie znam w ogóle polskich judoków, więc y, też nie będę raczej. No i tu się <laughs> zaczynają właśnie problemy. Kolarstwo szosowe, no to może, Jezu, jak się nazywał ten, co niedawno niestety umarł. Szurkowski na pewno będzie miał, tak jest, ale to jeszcze nie jest ten. Kolarstwo so, szos, szosowe. Ciężkie słowo, okej. Teraz wrócę do tych pierwszych. W ogóle też ciekawa sprawa, że Agnieszka Radwańska nie ma żadnego, yy, żadnej tej nagrody, ale ja bardzo nie lubię tego plebiscytu, więc w sumie dla mnie to jest, yy, to nie jest ważne. Marusarz będzie miał jedną nagrodę. Tenis ziemny, nie mam pojęcia, może Konopacka, tak jest. Może jeszcze, a muszę pomyśleć nad tą piłką nożną, bo tam będzie na pewno jakieś gwiazdy jak typu Boniek właśnie, więc dobra, ale tutaj tak, tu będzie z boksu. No okej, tu nie będę myślał. Na razie podnoszenie ciężarów. Irena Szewińska, chyba rekordzistka pod względem zdobytych pucharów. Co? Poważnie? To kto tyle, to, to taką, taką sieczkę zrobił w lekkoatletyce? Przecież wtedy Irena Szewińska od sześćdziesiątego którego zaczęła biegać. No ale dobra, okej. Okej, okej, rozumiem to jakby w jakiś sposób. <clears throat> dwutysięczny rok lekkoatletyka, to jeszcze jest jakiś tak w miarę z zasięgu, myślę. Kto to mógł być? Korzeniowski. Tak. Korzeniowski to mógł być. Okej, no i teraz gwiazdy piłki nożnej. W końcu mieliśmy ten świetny swój turniej. Oczywiście bardzo niedoceniony, skoro taki Kazimierz Deyna się nie dostał. No cóż, życie. Tenis stołowy nie wiem. Kolarstwo szosowe. Pewnie Wilk mnie teraz zadziaduje, zrobi mi dziadnie. Mm, ale dobrze. Bywa, bywa niestety. Yy... Kurczę, no. No i tutaj to jest to, czego się spodziewałem, że to nie będzie, nie będzie wyglądało dobrze. To jest bardzo trudne wyzwanie, no bo do dwa tysiące, dwutysięcznego roku, może trochę dalej, to jest strasznie proste, ale dalej to już naprawdę ciężko. Yy, no Konopacka była w miarę oczywista, bo to jest pierwsza zdoby-, zdobywczyni złotego medalu olimpijskiego. Tutaj to nie wiem, może być jakiś Ernest Paul, ktokolwiek, no nie wiem, kto grał wtedy w piłkę nożną, może Wilmowski, Mowski, nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, judo. No ten znany judoka, ja go, myślę, że jeżeli bym dostał kiedyś wyzwanie, żeby to zrobić, no to pewnie bym zrobił, no. Kto był w boksie, nie wiem też, no nic nie wiem, szczerze mówiąc. To ten judoka jest taki zastanawiający. W ogóle polskie judo kiedyś jak było czaderskie, nie? A w tym roku to w ogóle nie wiem, czy mieliśmy kogoś w judo na igrzyskach, nie? No już mieliśmy w zapasach tego mm, Tadeusza Michalika, ale no niestety w judo, no ani widu, ani słychu. Yy, dobra. No, mam jeszcze dużo czasu, ale nie wiem, czy jest sens w ogóle yy, męczyć się na tym. No, na logikę to ja nie wiem, co ja mam w ogóle pójść. Ciężko, żebym zna, znał gwiazdy polskiego sportu z czterdziestego ósmego roku. Mm, nie wiem, no, nie chcę pisać jakiś głupot typu Dariusz Michalczewski z boksu, no bo on to gdzieś tutaj powinien być.
Yy, też w ogóle to jest niesamowity plebiscyt, losowe wyniki zupełnie, Gołoty nie ma, yy, właśnie Michalczewskiego, ludzi sukcesu absolutnie yy, nie ma, tylko dwa razy Kamil Stoch, gdzie Kamil potrzebuje zdobyć kryształową kulę i zniszczyć wszystkich, nawet złoto olimpijskie, to jest, to jest minimum, żeby zdobyć, w sensie okej, ale na przykład taki, no, Kubica wygrał jeden wyścig, nie? Ale dobra, okej. Nie będę narzekał na Kubicę, bo to też jest królem, wiadomo. Kwestia, kwestia całkiem prosta, że Kubica jest królem, ale jednak te kryteria są czasem kontrowersyjne. Tak samo Lewandowski, no, jeżeli mielibyśmy być szczerzy, no to Lewandowski miałby odtąd, nie? Tam z przerwami na Kamila może trzy razy. Znaczy, dobra, to, to trochę źle zabrzmiało, bo, bo to jest y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem edycji, więc tak pięć powinien wygrać. Ten, ten zwycięstwo Zmarzlika jest tak też takie trochę na wyrost. Mm, no ale cóż, kajakarstwo, no naprawdę nie. To jest żenada, y, co mi tu poszło. Kto był wtedy w lekkoatletyce? No żebym ja to wiedział. Żebym ja to wiedział, no. Znaczy myślę, że też Wilk się spodziewał tego, że... Znaczy ogólnie, jeżeli ktoś zacznie się śmiać, o Jezus, jak ci źle poszło, weź chłopie, ty naprawdę się weź młotek i się zadziaduj, nie? No to też niech się zastanowi, czy sam by zrobił dziesięć. Bo myślę, że skończyłoby się na wpisywaniu Małysz, Stoch, Kowalczyk, Lewandowski, Kubica i to by było dziesięć i tyle. Chociaż sam wiele nie więcej nie zrobiłem. No to jednak uważam, że to jest bardzo ciężki quiz. Ale też dla mnie to jest naprawdę jakieś nieporozumienie, że Szewińska tylko dwukrotnie zwyciężyła. Szermierczych gwiazd nie znam, no pff. Strasznie odległe to są czasy. No to judo i zapasy mi najbardziej boli. To strzelectwo, ja pamiętam, oglądałem kiedyś mm, ten dokument, to było bodajże olimpiada w Atlancie. Tam widziałem, że ta nasza, mm, to była kobieta, co strzelała właśnie z pistoletu pneumatycznego, chociaż nie jestem pewien, czy o to chodzi. To jednak pamiętam, że właśnie jej dobrze szło. I kurczę, ja pamiętam, jak ona się nazywała, no ale wiecie, jak to jest, że pamiętam, a już nie pamiętam. Kolarstwo szosowe, no to pewnie będzie jakiś znany człowiek. Strasznie mi przykro, nie wiem, no cały czas mi po głowie leci Ryszard Rynkowski. I dosłownie aż mnie naprawdę ręka świeży, żeby to napisać. Na całe szczęście, że jeszcze mam jakiś tam rozum. No, nie ma piłki nożnej w ogóle w wcześniejszych latach, więc to też jest dla mnie śmieszne. Patrzę na to, że teraz w ogóle można nic nie osiągnąć w reprezentacji, dostać najlepszym za piłkę nożną, a wtedy musiałeś zdobyć wtedy za brąz dwukrotny i dosłownie uczynienie Polski jednym z najlepszych krajów na świecie. Myślę, że top trzy w Europie luźno. Nie dostałeś ani jednej statuetki. To też jest bardzo śmieszna kwestia, że tutaj moim zdaniem takie osoby jak Kazimierz Deyna, czy choćby nawet w tym siedemdziesiątym czwartym powinny być dosłownie, no to powinno być prostsze niż prost, niż nie wiem, nie, nie wiem, no niż dwa plus dwa, nie?
Ale no nie, nie jest tak. Ja bardzo nie lubię tego plebiscytu, co ja tu dużo będę mówił. W tym roku nie oglądałem, jestem z tego szczęśliwy, chociaż nie sądzę, żeby mój protest czymś się, czymś w ogóle się, się ten, ale były ważny, <laughs> bo nikogo to nie obchodzi. Ale jednak uważam, że ten plebiscyt absolutnie jest jakiś oderwany często od rzeczywistości. Bardzo dziwne to było, że Kurek, znaczy nie, że Kurek, że Zmarzlik wygrał w owym czasie. Z szacunkiem dla Bartosza to jednak no, dwa tysiące, od dwa tysiące dziewiętnastego roku Lewandowski to dosłownie jest osoba, która no, ciągnie nas pod rękę dosłownie na tym, na tym podwórku światowym i tak naprawdę z szacunkiem dla pana Zmarzlika i dla całej reszty, to jednak, nie że podważam, bo absolutnie pan Bartosz Zmarzlik to jest absolutnie idol, nie? Bo dwukrotnie jest zdobyte Mistrzostwo Świata, absolutnie fenomenalny, fenomenalny zawodnik żużla. Myślę, że też świetny, świetnie utalentowany, no to jednak Robert Lewandowski od dziewiętnastego lub osiemnastego przynajmniej, no to powinien dosłownie robić, nie wiem, blitzkrieg na, na tym plebiscycie i oni to specjalnie robią tak, żeby to zamieszać. W tym roku y, był ciekawy wybór, y, Iga Świątek pomiędzy Robertem Lewandowskim, wygrał Lewandowski. Dla mnie żadna sensacja. Y, w tym roku jestem ciekaw, jak będzie, czy wybiorą Igę, czy wybiorą Lewandowskiego. No pierwszy raz na, y, od wielu lat będę mógł stwierdzić, że rzeczywiście ktoś inny niż Lewandowski będzie zasługiwał na zwycięstwo, gdyż no, Iga Świątek absolutnie jest też ambasadorką Polski na arenie międzynarodowej. Fenomenalny sukces, świetna zawodniczka na pierwszym miejscu w światowym rankingu. Absolutnie no, ostatnie, ostatnie miesiące to jest pasmo ogromnych sukcesów tej zawodniczki, przez co warto to docenić. I myślę, że akurat dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czy dwa tysiące dwudziesty drugi absolutnie jest rokiem Igi Świątek, więc absolutnie zasłużenie wtedy wygra Iga. I liczę nawet, że wygra Iga, bo Lewandowski kolejny świetny sezon, to nie ma co ukrywać, no Lewandowski znowu nawali z czterdzieści goli w lidze, już zresztą jest ma chyba koło trzydziestu. Znowu ciągnie nas jak Bruno Mars w tej piosence Fortepian, yy, naszą kadrę, bo myślę, że bez Lewandowskiego to byśmy w Katarze przegrali z reprezentacją Wysp Zielonego Przylądka. Bo absolutnie to jest zawodnik, który no, trzyma na duchu, absolutnie, to jest taki kapitan, że kapitan, nie? Że widzisz na boisku i widzisz takie wzmocnienie no razy dwa, nie? Jakby ten mecz ze Szkocją, to my to zremisowaliśmy ten mecz naprawdę dlatego, że mieliśmy, dostaliśmy karnego, jak się potem okazało, karnego z czapki, no bo to jest absolutnie tam dygnięcie dosłownie było nóżki yy, piątka, aczkolwiek to nie był aż taki tragiczny mecz, widziałem gorsze bez lewego, yy, choćby ten z Węgrami. Bardzo fatalny mecz w wykonaniu Polski. Chociaż ten ze Szkocją to naprawdę, to, ten, to ja mówię, remis w ostatniej sekundzie, ostatnia akcja meczu z rzutu karnego to nie jest nic, co powinno satysfakcjonować. A jak zagraliśmy ze Szwecją, był Lewandowski, gra wszystko się kleiła i też strzelił gola, wiadomo, że z karnego, ale on no, ciągnął tę grę, więc dla mnie Lewandowski również jest absolutnie zawodnikiem mm, Też trochę nie zazdroszczę temu przeglądowi sportowemu. Yy, znaczy może zazdroszczę, że mają tak, takie fajne prawa telewizyjne, że Polsat ich co roku reklamuje przez trzy, go, trzy godziny reklam im robi, co, co chwilę na pas, pasku reklamowym, że zagłosuj na tego, jeżeli chcesz wybrać tego, pod tym numerem, albo na tej stronie internetowej. Tego im zazdroszczę, ale nie zazdroszczę im wyboru, gdyż no, no widzimy, że ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi, no to tutaj Iga i Robert łeb w łeb. Dobra. Rozgadałem się, mój piękny monolog niczym pan Dariusz Szpakowski w meczu ze Słowenią, nieudanym w dziewiątym roku. Zapraszamy. Okej. No i zobaczymy, jak bardzo się zbłaźniłem. Nie wiedziałbym, nie wiedziałbym, nie wiedziałbym. Kusociński. Nie spodziewałem się, znam oczywiście, ale nie spodziewałem się, że wygrała. Uuu, hu, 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 nie znam. Nie znam, nie znam, nie znam. Chociaż y, py, Pyciak, Peciak to akurat y, du- dużo o nim słyszałem to nazwisko, ale jakoś nie wpadłoby mi do tego. Jezus Maria, Kozakiewicza to powinienem wiedzieć faktycznie. Ale mam do teraz tylko jedno wyrzut. Tutaj nie znam, nie znam, nie znam. Chociaż Pyciak, Peciak to naprawdę jakiś bliski robił też. Trz, dwa razy wygrał, ale zasłużenie na pewno. No jednak ten y, kolar szosowy, to, szos, szosowy nie jest taki oczywisty. Szczerze mówiąc, niby wynik fatalny, średni wynik to piętnaście, więc raczej nikogo tu nie zaskoczyłem, że, że, że tyle mi wyszło. Ale kurczę, powiem wam, wiecie, że co? Że to jest dobry wynik. Naprawdę, ja tylko sobie mogę zarzucić Władka Kozakiewicza, ale reszta to, no Paweł Nastula to jest absolutna legenda, tak, oczywiście, ale niestety to nie jest oczywiste nazwisko. Yy, Kalina Konopacka, no niestety już o niej nie pamięta. Ale kurczę, powiem wam, że naprawdę to jest, to jest sukces, tak. Paweł Nastula, no tak samo Kozakiewicz, Nastula coś mogło, można było się domyślić, ale reszta to raczej nie. Ale kurczę, nie mam raczej nic sobie do zarzucenia, szczerze mówiąc, yy, aż siedemdziesiąt jeden osób, yy, siedemdziesiąt procent osób robiło gorzej ode mnie ten quiz, więc nie mam nic sobie do zarzucenia, więc ten quiz wyszedł lepiej niż, niż myślę, że mogło się, niż, niż się wydaje, o, tak to ujmę, chociaż to jest tylko dwadzieścia sześć procent, yy, to jednak wciąż. Ten quiz mi poszedł świetnie, myślę, że ogólnie to jest całkiem przyjemny dzień. Fajny powrót do Jetpunka, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Wszystkich nowych widzów witam serdecznie na tym kanale, to jest mój content. Możecie proponować w komentarzach, bo jest, wiem, że jest was trochę więcej, to nawet trochę znacznie trochę. Wiem, że jest was więcej, więc dziękuję wam za oglądanie. To byłoby tyle z tego, z tego odcinka i czejo.